Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście. Dzisiaj gramy FIFA szesnaście Ultimate Team. To jest pierwsza FIFA szesnaście w nowym dwa tysiące szesnastym roku. Wreszcie się właśnie FIFA z numerem szesnaście zgadza się z rokiem i to mi się podoba, bo było ostatnio dużo piętnastek, teraz będzie szesnastka.
Pierwszy mecz tego sezonu.
No i <clears throat> jakby to powiedzieć, to nie jest mój pierwszy mecz w tym roku, bo już sobie dzisiaj pograłem, ale na YouTubie to będzie pierwszy mecz.
Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej. Startują od zera jak każdy, ale zobaczymy, na co ich stać. Ja jestem dobrej myśli.
Dzisiaj już sobie Darmianem zagram pięćdziesiąty mecz.
To jego pięćdziesiąty mecz w tych barwach. Chyba ładnie zaaklimatyzował się w klubie.
Pięknie, Mateo Darmian.
Mamy nadzieję, że zobaczymy kolejne pięćdziesiąt występów.
Na razie nie mam zamiaru zmieniać, bo jest bardzo, bardzo dobrym prawym obrońcą. Bardzo mi się podoba jego gra. No i dzisiaj już sobie zagrałem piękny mecz, wygrałem pięć do jednego właśnie moim składem z B P L. No i
Spotkanie rozpoczęte.
oby tak samo mi się teraz zagrało, ale wtedy powiem szczerze, szczerze, że trzeba mieć cholerne szczęście.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu.
O Jezuniu, co to było?
Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa. Philippe Coutinho!
Trzeba mieć cholerne szczęście yy, do tej Fify.
Piękna interwencja. Obrona wybija, będzie rzut rożny.
Bo raz jest tak, że wszystkie strzały wchodzą, a raz jest tak, że nic nie wchodzi.
Marcos Rojo.
Przecież strzał jest mega giga i tak dalej, ale jak będą takie lagi znikąd, to bardzo mi będzie mi smutno. Właśnie. No właśnie o tym mówię. Przecież teraz Theo Walcott, Theo Walcott, Theo Walcott, nie mam pytań.
Walcott! Nie ma gola.
Podczas strzału lag totalny. Nie wiem, skąd ten gościu ma internet, ale
No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję.
będziesz słabo. Gościu, nie wiem,
Fellaini.
ogarnij internet, bo Kambodża to za mało.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Loic Remy. Fajnie. Jeżeli będziemy mieli tak co chwilunię, że tak powiem, laga, to ten mecz będzie naprawdę składny. No i tak, tak. No tak, ciekawe co to będzie. Jeżeli ktoś umie grać w takich lagach, to przyznam szczerze, że to może być dla niego mecz.
Marcos Rojo. Benteke.
Ja nie, nie potrafię grać w lagach, to już nieraz mówiłem. Ale na razie myślę, że takie lagi to jeszcze jeszcze, bo nic się nie dzieje, chociaż najgorzej właśnie podczas driblingu. Eee, no właśnie, czy podczas innej akcji.
Milner.
Bo jak będę chciał, nie wiem, o, tak jak teraz, chciałbym podać i lag. No i nie wiadomo, czy się włączy, tak? Już to było trochę bardzo groźne, co zrobiłem.
Marcos Rojo.
No cóż, dość, że jestem takim człowiekiem, co nie wychodzi z filmów, e, gdy już zaczyna, więc będziemy musieli to przejść w lagach. No i zobaczycie, jak ta gra może być ciężka.
Remi.
Pięknie, Theo Walcott.
No, może być groźnie.
Theo Walcott.
Nieudana próba.
Czemu podczas strzału czy podania ostatecznego jest lag?
Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment
Bo ja tego nie rozumiem. Ciekawe, jak z kamerkami się zgodzi, no bo jeżeli nie, nie będzie ok, to nie mam pytań, ja jestem kurde...
Ramsey.
Tak mnie wkurzają niekiedy właśnie te lagi, że jestem siny.
Daleko wybijają.
Ale mogłem, zobaczyłem, gościu miał takie opóźnienie zielone, ale mu skoczyło właśnie na czerwone i nie przemyślałem tego, że to może być to, że właśnie
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Może być źle.
Milner.
No i, no i, dobra.
No i rywale przejmują to prostopadłe podanie.
Na razie bardzo mnie to cieszy, że gościu w tych lagach...
Bolasie! Ależ pięknie dograł aut skrzydłowa.
Wytłumacz mi czemu jak on strzela, to takich lagów mu się nie robi, tak?
Podanie absolutnie pierwsza klasa, po prostu idealne. Szkoda, że strzał był gorszy.
Kurde no. Na razie jestem ogromnie zadowolony z Petra Czecha. To, co mogę powiedzieć, to właśnie Petr Czech robi furorę. Dzięki, że oczywiście lag podczas wychodzenia z akcją kontrującą.
Theo Walcott. Robi się niebezpiecznie. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę.
No tak, kurwa. Zajebiście. Szybszy niż wiatr. Nie wiem, mogłoby go wywalić. Chociaż znowu straciłbym tylko czas i film, a myślę, że to jest dobry, dobry odcinek właśnie pod względem e, pokazania wam, jaka, mogą, jaka może być FIFA.
Fellaini.
O, o, o.
Jest szansa, zablokowany strzał.
O, po raz pierwszy nie było lagu podczas strzału, wow.
I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
To jest taki o, chyba trzydzieści sekund z lag. Interesujący mecz. Memphis. Oj, Mauron nie dał rady. Mane. Pojebane to jest. Tyle mogę powiedzieć.
Walcott.
Holo, holo, holo.
Philippe Coutinho.
Czemu tu nie ma nikogo? Yannick Bolasie, pięknie.
Bolasie! Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
E, Mateo Darmian, pięćdziesiąty mecz pokazuje klasę. Oj, Bożeż ty mój, herbatę zaparzę.
Mane.
Dobrze, Smalling. Walcott przegra z Bolasim. Nie, faul.
Pospieszył się z wyjściem, szkoda.
<laughs> Ale jestem silny.
Była szansa na gola. Jest spalony.
Nie wygrałem meczu w lagach nigdy. I obawiam się, że teraz to też będzie ten mecz, w którym nic nie wygram.
Milner. Ach, doskonale to przeczytał.
Oj, Christian Benteke.
Piłka zmienia właściciela. Ramsey.
Oj Boże. Bardzo dobrze gościu widzę gra i tu myślę, że porażka będzie murowana.
Piękne podanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Chociaż dobrze, Petr Czech. Pięknie.
Pewnie obronił i piłka jest w jego rękach.
Bardzo mnie to cieszy, że Petr Czech daje radę, że chociaż on tutaj nie czuje lagów. Loik Remy.
Benteke.
O Boże, jak on się... No zostawił sobie piłkę.
Ramsey.
A co? Będę biegł. Bardzo mi się ostatnio gra Maurona podoba. Przepycha się.
Theo Walcott.
No i po tym jakimś chyba ostatnim patchu.
Fellaini. No, to był naprawdę świetny spalony.
Ojeju! Chyba spalony.
Sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele do lepszego, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie.
Dlatego uciekał stamtąd. Wszystko jasne. <laughs> Ale jest mi smutno ogromnie, że takie...
Piłka praktycznie trafiła przeciwnika.
Że takie mecze muszę normalnie nagrywać.
Nie musiał się ruszać.
Mógłbym teraz włączyć nagrywanie i grać sobie normalnie, ale...
Benteke.
Ale chcę wam pokazać. Właśnie ogólnie dawno nie miałem takiego dziwnego meczu, żeby tak, takie dziwne lagi były, no bo to jest taki o, biegniesz, biegniesz, płynność, płynność piękna, potem lag, wracasz.
Fellaini. Walcott! Świetnie, brawa dla bramkarza.
Ojej, Mignolet teraz.
I będą rozpoczynali z rzutu rożnego.
Pokazał klasę. Dobra, to teraz nie powinno być lagu. Bo jak dopiero co był. Piękne dośrodkowanie i znów Mignolet.
Fellaini! Niebezpieczny strzał wychwycony przez bramkarza.
Zmieniłem sobie właśnie ustawienia wytycznych yy, roli zawodników, co mają robić.
Znowu mają rzut rożny.
No i wziąłem Memphisa na rzut rożny, żeby nie było problemów.
Theo Walcott! Dośrodkowanie z rożnego i naprawdę niezły strzał.
I teraz wreszcie widzę, że dośrodkowania są dobrze.
Tyle, że obok bramki. Ale jeśli nadal będą tak grać, to prędzej czy później zdobędą gol.
Szkoda, że Theo Walcott do tego nie dobiegał, a nie Mauron, czy właśnie Loic Remy. Znaczy Christian Benteke, bo chyba Christian Benteke ma większy niż Loic.
Benteke. Philippe Coutinho.
No jak zwykle lag. I nie wiadomo co teraz będzie. Petrzak będzie.
Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę.
Bardzo mnie to cieszy. Theo Walcott. Chyba trochę spóźniłem się, chociaż nie. Pięknie Christian, no i teraz będzie lag na pewno. Będę chciał coś zrobić, będzie lag, a jednak nie. Tylko że nie mogłem nic zrobić, bo jakimś cudem byłem wolniejszy od obrońcy.
Milner.
Pozdro sześćset. Nie mogę tego zrozumieć. Ciekawe kto tam mnie gonił, ale ojeju, panowie. Takich błędów to my nie robimy.
Dobrze pomyślane, ale nic z tego nie wyszło.
Mateo z radością się chciał sfaulować.
Walcott. Theo Walcott.
Oj, źle zrobiłem. Chociaż nie... A Jezus, tak zwolnić. Jezusie Nazaryjski, ten meczek będzie remis.
Ramsey.
To myślę, że to będzie dobry początek nowego sezonu, czy nowej ligi.
Złe podanie i strata w środku pola. Blisko pole karne.
Mauron pewnie w Kleina.
Fellaini! No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny.
Ale i tak będzie rzut rożny. Jesus Christ. I? Aha, interesujące. Interesujące. Po prostu, po prostu rozwala to wszystkie systemy twórcze.
Milner.
Aha.
Golat.
Ech, ogólnie mam przymułę totalną po Sylwestrze, no ale chyba każdy z nas.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Theo Walcott.
No więc jakby to powiedzieć jakoś... Oj, jej, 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 nie wierzę, normalnie Mauron Fellaini.
Klein. O, ładnie wyłuskali teraz piłkę na skrzydle, co z tego wyniknie?
Dobre, dobre, Mateo. Pokaż Mateo.
Uderzenie w stronę bramki.
Ma! Loj, Remi.
Tak niewiele brakowało. Koniec pierwszej części spotkania.
Szkoda, zero zero, ale
Remis bezbramkowy.
te lagi totalne są. Myślę, że ten mecz mógł być o wiele, wiele inny, bo ja mam siedem strzałów, cztery celne. O, Jesus Christ, nie mam pytań. No cóż, gramy dalej.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa.
No i liczę, że skara to naszego przeciwnika, że nam dał takie lagi w tym meczu, no i strzelę bramkę.
Strata w środkowej strefie boiska.
Przecież na razie to on tutaj rządzi. Bardzo dobrze. Tak, pewnie... Aha, o, patrz, to i tak cud, że zapisało mi tam, gdzie chciałem podać.
Fellaini.
Martial. O, już dzisiaj zrobiłeś furorę, Martial.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Dzisiaj jesteś w formie, ja to czuję.
Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać.
Tylko że ty strzeliłeś aż cztery bramki, ale asysty chyba nie miałeś.
Bolasie.
Albo miałeś tylko jedno. No i co? I mamy dwóch na dwóch.
Wybiega na pozycję.
Trzech na trzech. Kurde, ale co się dzieje? No i Mateo Darmian. Widać, że no, no, no korzenie muszą być.
Walcott.
Bo, o kurwa.
Ramsey.
Bo pięknie, pięknie gra.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Daleko. Trzeba wybić, trzeba jakoś tutaj.
Remi.
No i?
Benteke.
Pięknie. Chociaż dobra. Nie wiem, ja w ogóle nie mogę rozgra- rozegrać tego meczu, rozmyśleć ten mecz jakoś.
Milner.
Eee, teraz Petr Čech spokojnie.
I piłka w rękach bramkarza.
O luju. Gdybym lepiej to przyjął, to byłoby to piękne.
Swoją grą w pierwszej połowie zdecydowanie nie zachwycił.
Oj. O, bardzo ładnie.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać.
No i teraz, co tu będzie?
Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener...
Wiemy, że Christian Benteke będzie chciał strzelać.
Uderzenie! Broni, ale piłka w grze!
Mignolet, co to było?
Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz.
Widzieliście w ogóle, jak on to złapał? Nie wiem, jakby to będziecie oglądać na YouTube, ale... Pozdro sześćset. Oj, skóry. Nie mam pytań.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Ramsey.
Oj, i to może być największy mój błąd. Już dzisiaj raz popełniłem taki błąd. I straciłem wejście do ligi pią- czwartej, a teraz...
Philippe Coutinho! No trafił wprost w bramkarza.
Chyba, nie wiem. Petr Čech. Petr Čech to jest tym zawodnikiem, który będzie mnie ratował chyba do kiedy będę pamiętał. O, tu w ogóle Mignolet pokazał klasę. S P D nasz kochany, największy S P D. Pięknie. Ślicznie Smalling.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Christian Benteke. O, błąd.
Strata, co zrobi przeciwnik?
Ale szkoda, że teraz są lagi akurat. Czemu Marshall tak z... Chris Smalling, czy, czy możecie mi powiedzieć jedno?
Ramsey.
Bo ja tego nie mogę zrozumieć. Jak to jasnej cholery Chris Smalling, jak każdy dobrze wie, obrońcy są wolniejsi,
Będziemy mieli rzut z autu. Shaw.
może być szybszy od naszego Antoniego Martiala.
Marcos Rojo. Podanie po skrzydle.
To było podanie, nie wiem czemu nic tu się nie zdarzyło.
Coleman. Philippe Coutinho.
No co jest? Nie dole, wiemy, Bolasie, dobrze, Smalling. Najlepsze, ja też mam Smallinga, więc jakby to powiedzieć, nie jesteśmy w czarnej dupie. Teraz trzeba przyspieszyć, no to już Roik.
Remi. Dobre, ofensywne wyjście.
Kopnę sobie.
Oddaje strzał. No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza.
Te. Jezus Maria. Niech mi ktoś powie, że dobre, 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 sędzia pomógł. Szkoda, że nie mi.
Show.
Dobra, lepszy aut niż nic.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli rzut za
siedemdziesiąta minuta, a my już mamy... Nie jest tak źle. Te lagi są złe, ale nie fatalne.
Ramsey. Oto i statystyka meczu.
O Jezus, Loik.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne. Bardzo wyrównany mecz.
No i co? No to jest, to jest w ogóle gra. Dla mnie to jest żenada.
Gio Walcott.
Pięknie, szkoda, że rzut rożny.
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
No, to mamy pierwszy mecz w FIFA. Na razie jest taki średniawy.
Benteke. Fellaini.
Mhm, interesujące oczywiście, że bardzo dobre podanie daleko, tylko że...
Wspaniała wrzutka. Kiepskie dośrodkowanie.
Dobre, dobre.
Piłkę przejmują przeciwnicy.
Wybicie mi się <laughs> podoba. No i kolega wiedział, ale mnie przepchnął. Karym Killem? No tu jakieś chyba boosty dostali. O Jezus!
Mane! Nie ma gola.
Dobrze, Petr Czech, nie wiem, co to zrobił mój obrońca, ale...
To jest dzisiaj mecz przede wszystkim obu bramkarzy. To ich zasługa, że mamy wciąż bezbramkowy remis.
Tak. Tu przyznam, że bramkarze mamy spoko. Oj, bez spalonego powiedz mi, że to jest.
Dobrze się pokazał.
Co to daje, jak przecież kolega ma tutaj mega szybkie lagi i mega szybkie obrońców? I mamy rzut karny.
Tak jest, rzut karny. No to mogła być nawet czerwona kartka, ale sędzia nie wyciągnął żółtej.
Teraz. Jedyny inny minus tych karnych może być taki, że podczas
To już dla mnie wielka zagadka.
Nie wiem, czy można tu mówić o wielkim szczęściu, czy wielkim niedopatrzeniu.
wybierania strzału i siły strzału mogę dostać laga. Nie wiem, nie wiem co tu zrobić. Loik Remy. Dobrze.
Ale znakomity.
Dopiero lag miałem po. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Dobrze, Loik. <laughs> Ale bramkarz był blisko. W dobrą stronę coś wszedł.
Bramkarz nie miał zbyt wielkich szans na obronienie tego rzutu karnego.
Tylko się nie rzucił. Ale nie mam pytań.
Strzelec dobrze wyczuł swojego przeciwnika i pewnie umieścił piłkę w siatce.
Dobrze, dziesięć minut do końca.
Takie strzały są praktycznie nie do obrony.
Nie chcę tu jakoś wstawiać od razu autobusu.
Minimalnie pod poprzeczką.
Ale ojeju, wybij to, wybij to, lag, lag, nie lag, o Boże.
Bramkarz był w zasadzie bezradny.
Co tu jest?
No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Nie wiem, co tu jest. Boże, herbaty zaparzy.
Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Nie mam pytań. Boję się, że tutaj dostanę teraz w dupala. Miller? Miller jest mistrzem rzutów wolnych? Oby nie.
Już rozpoczęli, no sądzili, że utrzymają to jednobramkowe prowadzenie, a tymczasem jest remis.
Oby tak. Aha. Po raz pierwszy w życiu... Nie, jestem ciekawy, czy to pod murem było, czy obok muru.
Ależ piękne rozegranie i śliczny strzał.
Bo jak było pod murem, to się załamę.
Brawo.
Fantastyczny gol z rzutu wolnego. Tutaj bramkarz niewiele miał do powiedzenia.
Chyba obok.
Piękny strzał.
Nic dodać, nic ująć.
Szkoda.
Fantastycznie wykonany rzut wolny. No i wracamy właściwie do początku. Jeden do jednego.
Szkoda. Szkoda, bo długo się nie nacieszyliśmy tym rzutem karnym. Ale kolega tutaj dowalił nam.
I piłka
Bardzo ładnego rzutu wolnego, bardzo ładny. Aż jestem smutny.
Remi.
Zobaczcie, tylko zobaczcie, no kurna, jak drewnianie wszyscy biegają po prostu. Nie, no nie, ta gra w ogóle nie ma sensu.
Strata w środkowej strefie boiska.
Z jednej strony oczywiście. O, teraz już w ogóle lagi weszły nieziemskie.
Zaledwie cztery minuty dzielą nas od zakończenia spotkania. Benteke i...
Benteke powinien być w środku.
I piłka trafia do obrońcy.
Fajnie. No i nie wiem, czy by mi coś dało, jakbym tutaj zrobił wtedy autobus. Nie jestem zwolennikiem
Remi.
W samej końcówce mieli szansę, no ale niedokładne podanie.
mm, gimbusów.
Gio Walcott.
O Jezuniu.
Bolasie! No i dzięki bramkarzowi mamy nadal wynik remisowy.
Żebyś tak wybił.
Może drużyna zdoła go utrzymać, a może zdobędzie się jeszcze na coś więcej.
Chyba na remis, tak jak mówiłem, że tutaj walka na remis będzie chyba najlepszą wersją.
Dobre podanie głową.
Na razie to jest fatalnie. Życzcie mi w nowym roku, żebym nigdy więcej nie miał takiego meczu z takimi lagami.
Odzyskali piłkę w środku pola. Coleman.
Szkoda.
Właśnie sędzia zakończył to spotkanie.
Mamy remis. A mogło być wygrana. Naprawdę, Miller to mnie zaskoczył. Nie wiedziałem, że jest takim mistrzem e, po prostu rzutów wolnych. Petrczak oczywiście zawodnikiem meczu. Ale myślę, że remis na rozpoczęcie sezonu nie jest złym wynikiem. Nie wiem, jak ten film będzie wyglądał pod względem lagów, pod względem kamery, czy w ogóle będzie mnie widać. Dowiemy się dopiero, jak będę renderował. Liczę, że taki mecz na zachętę, że tak powiem, w nowym roku pokażę wam, że ta FIFA nie jest tak zajebista, jak każdy myśli, więc łapkujcie, subujcie, komentujcie. Do następnego. Na razie, cześć.